Obecny rynek pracy nieustannie się zmienia. Powstają nowe stanowiska, potrzebne są nowe umiejętności. Bardzo ważne jest również rozwijanie w naszych zespołach liderów, którzy nie tylko będą odpowiednio motywować swój zespół, ale również realizować stawiane przed nimi cele czy zadania. W naszych reportażach JestPracaWRegionie mówimy o aktualnych trendach na rynku pracy, a dzisiaj powiemy Wam, jak możecie rozwijać siebie i swoje zespoły.
Nasza firma, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się szkoleniami, warsztatami, doradztwem, mentoringiem, coachingiem, sesjami rozwojowymi, sesjami kreatywnymi, generalnie rozwojem liderów, rozwojem kompetencji zespołowych.
Przede wszystkim nasze szkolenia są bardzo praktyczne. Spotykamy się na sali szkoleniowej, gdzie nie ma stołów. Bardzo dbamy o to, żeby ludzie byli bez swojej pracy. Natomiast są z nami swoimi umysłami. Robimy też serię ćwiczeń, które rzeczywiście pozwalają przyswajać wiedzę. Natomiast zawsze pracujemy z zespołami i też z osobami, które mają wpływ na to, żeby realne wypracowane rzeczy podczas szkoleń mogły być przenoszone do codzienności. Oprócz liderów i zespołów są odbiorcą całe organizacje. Bardzo często robimy projekty na wskroś organizacji, gdzie bierze w nich udział i prezes, i kadra zarządzająca, i team liderzy, i pracownicy. Po co? Bo wtedy mogą to, co wypracują na zajęciach, sposoby komunikacji, współpracy przenieść od razu bezpośrednio już na drugi dzień do praktyki.
Obecnie na rynku pracy najbardziej wymagane czy pożądane są szkolenia z zakresu kompetencji liderskich oraz z tego, co my widzimy, też z takiego obszaru dotyczącego odporności psychicznej. Jak sobie radzić z przeciwnościami losu, z takim zmieniającą się rzeczywistością, oczekiwaniami, czymś, co trudno zaplanować i co jest trudno przewidywalne. Rynek pracy rzeczywiście jest dynamiczny. On decyduje też o tym, że potrzeby pracowników, również potrzeby rozwojowe, szkoleniowe są różne. Przede wszystkim takie, że pracownicy czy liderzy, z którymi współpracujemy, potrzebują takiego szybkiego dostępu do nowej wiedzy. Chociażby do wiedzy, jak zarządzać zespołem online, jak organizować takie spotkania zdalne, jak zarządzać motywacją zespołu, jego zaangażowaniem, kiedy ta praca jest na przykład hybrydowa, kiedy się spotykamy raz w biurze, raz przez ekran i przez monitor.
Jest cała taka seria kompetencji, natomiast co ciekawe, pierwszą z nich jest umiejętność budowania relacji i komunikacji, tak żeby rzeczywiście zrozumieć swojego odbiorcę, żeby zrozumieć, jaka intencja stoi, jak się skomunikować, żeby to, co ustalone zostanie na spotkaniu podczas rozmowy pomiędzy członkami zespołu czy liderem, było tym, co rzeczywiście osoby rozumieją i mogą przenieść do swojej pracy.
Takim kolejnym obszarem całym jest odporność psychiczna i radzenie sobie w trudnych sytuacjach, których nie brakuje. I tutaj też przydaje się taka praca dotycząca poznania siebie samego, ale też wypracowania takiej równowagi pomiędzy tym, co jest do zrobienia, osiągnięciu wyniku, a pracy też w zdrowej atmosferze, żeby też swoim zachowaniem pomagać tej współpracy z innymi, a nie ją blokować. Ostatnia taka seria kompetencji to jest zdolność do adaptacji w zmieniających się warunkach, ponieważ aż 70% miejsc pracy będzie potrzebowało przekwalifikowania, a tylko 10% to są pracownicy, osoby, które będą rozwijały się w tych zawodach, które są teraz.
Nie posiadamy wszystkich kompetencji sami w zakładzie, musimy korzystać z tych kompetencji zewnętrznych. Główny powód jest taki, że świat się rozwija, nowe przychodzą pomysły, nowe szkolenia i dlatego warto jest korzystać jednak z informacji zewnętrznych.
W 2018 roku rozpoczęliśmy współpracę z Anią i Tomkiem i wtedy realizowaliśmy duży projekt szkoleniowy skierowany dla team liderów i kierowników. Projekt był wielomiesięczny i później, po tych kilku miesiącach okazało się, że jak mieliśmy spotkanie ewaluacyjne, że dostaliśmy ogromną dawkę takiej solidnej, merytorycznej wiedzy i taką naturalną konsekwencją była decyzja, że współpracować będziemy dalej. W 2022 roku realizujemy czwarty duży projekt szkoleniowy.
W momencie, kiedy szkolenia się skończyły, zaczęłam widzieć poprawę w sprzedaży, w aktywnej sprzedaży, to jest bardzo ważne. Tak samo w rozmowie z klientem i po tych 2, 3 latach, jak widzę, że klienci do mnie wracają ci sami co na początku, to myślę, że bardzo dużo wyniosłam z takich szkoleń.
Z całego otwartego serca zapraszamy osoby, które są gotowe z nami współpracować, bo pracujemy już teraz z trenerami, coachami i sami mamy praktyczne doświadczenie po prostu w biznesie, w byciu menadżerem, w współpracy takiej codziennej, zespołowej, czyli osoby z doświadczeniem, z taką samodzielnością, ale chęcią współpracy na rzecz wspólnych celów, jakie mają nasi klienci, nasi partnerzy, ale też z taką gotowością do nauki, do szybkiego wdrażania nowych rozwiązań, no i z takim nastawieniem, że pozytywnie jesteśmy rozwojowi, bo ten pozytywny rozwój też dajemy naszym klientom.
Nasza kampania JestPracaWRegionie powstała m.in. po to, abyście mogli śledzić aktualne trendy na lokalnym rynku pracy. Jeśli planujecie rozwijać swoje zespoły, to Anna i Tomasz wskażą Wam ku temu najlepszą drogę.